Cześć wszystkim, nazywam się Anna Błażejewska-Gruza i przychodzę do Was z fajnym programem, który cyklicznie będzie tutaj dla Was nagrywany w poszukiwaniu ideału. Jak znaleźć ideał w każdej strefie życia, bo nie chodzi tylko o piękny wygląd zewnętrzny, którym na co dzień się zajmuję, typu makijaż czy też stylizacja, kreowanie wizerunku. Tutaj będę poruszać, zresztą nie tylko ja, ale też goście, których będę zapraszać, ekspertów z danej dziedziny. Będziemy razem poruszać tematy, które tak naprawdę będą dotyczyć każdego z Was. Będą tematy począwszy od właśnie wizerunku, makijażu, kolorów, analizie kolorystycznej, ale też będą tematy typu zdrowe odżywianie, jak zadbać o zdrowy brzuch, medycyna chińska, joga, wszystko, co nas tutaj dotyczy. Jest dla nas ważne, żeby poradzić sobie z codziennym stresem, obowiązkami i jak żeby nie zwariować, a tak naprawdę pogodzić właśnie to życie codzienne, pracę, jak odnaleźć się w tym wszystkim, co robimy na co dzień. O tym wszystkim będzie właśnie ten program i mam nadzieję, że będziecie ze mną i będzie coraz więcej osób, które będą z przyjemnością tego słuchały. Przychodzę dzisiaj do Was z analizą kolorystyczną. Analiza kolorystyczna na co dzień w makijażu, stylizacji i w pigmentacji. O tym dzisiaj będzie podcast dla profesjonalistów i dla laików, bo chyba każdy chce dobrze wyglądać. Analiza kolorystyczna pomaga nam w odnalezieniu idealnego wizerunku do tego, żeby stworzyć swoją stylizację odpowiednią, na przykład na rozmowę kwalifikacyjną do wymarzonej pracy, żeby dzięki niej dobrać idealny garnitur, czy też idealną pomadkę, odpowiedni make-up. To wszystko jest istotne, żeby sprzedać swój wizerunek jak najlepiej, a jak wiecie, mamy tylko trzy sekundy, żeby pozostawić po sobie dobre wrażenie. Ta wiedza o analizie kolorystycznej to jest coś, co każdy tak naprawdę powinien wiedzieć, nawet mężczyźni, żeby dobrać sobie idealną koszulę na rozmowę, czy też do pracy, idealny garnitur, dodatki takie jak złoto czy srebro, czy to złoto ma być przybrudzone, czy właśnie zaróżowione, czy srebro, czy białe złoto. To wszystko tak buduje nasz wizerunek i styl. Co to znaczy w ogóle ta analiza kolorystyczna? Bo kiedyś tak naprawdę były tylko cztery typy urody i i był spokój, tak? Ale y, to nie jest wszystko, bo tak naprawdę nie jesteśmy jednym typem urody, bo jest aż dwanaście typów, a nawet i czternaście. Nie ma takiej osoby na świecie, która by była tylko jednym typem urody. Każdy z nas jest mieszany, ma trochę i ciepła, i trochę chłodu, i trochę spójności, ale i też kontrastu. I jak to znaleźć, jak em, sprawdzić, jaką mamy temperaturę, czy też walor i co to w ogóle wszystko znaczy i dlaczego jest takie ważne. Może zacznijmy od początku. Żeby powstały te dwanaście typów urody, czy też czternaście, doszła nam pewna cecha koloru. Jest nią chromatyczność. Co to jest w ogóle chromatyczność? Chromatyczność jest spójna albo kontrastowa. Dla przykładu i dla jasności, ktoś, kto ogląda YouTube, może zobaczyć po mnie, że ja jestem spójna. Spójność, czyli wszystko tak naprawdę się zlewa, tak? Kolor włosów u mnie, kolor skóry, kolor oczu, nie ma kontrastu. Osoba taka w przeciwnym typie urody, kontrastowa, będzie miała taki wizerunek albo na przykład bladość skóry i ciemny kolor włosów, albo taki kontrast w oczach, jeden konkretny, bardzo wyrazisty kolor oczu, bo ja na przykład dla porównania mam kilka kolorów w tęczówce. To tak dla jasności, tym właśnie jest spójność lub też kontrast. Ta cecha doszła do właśnie typu urody, dzięki temu mamy właśnie aż taki szeroki typ analizy. I tak naprawdę do czego to nam jest potrzebne, bo już nie mówię, że profesjonalista, wizażysta czy też stylista to jakby musi mieć to na porządku dziennym, ale po co jest to potrzebne dla osoby, która tak naprawdę, nie wiem, zajmuje się nawet tylko dziećmi w domu. Każdy z nas chce dobrze wyglądać, chce wydobyć tą urodę, to piękno, które jest w każdej z nas. I nieraz naprawdę potrzeba niewiele, żeby umieć podkreślić tą naszą naturalność. Tak naprawdę dobrze jest dobrać odpowiedni kolor włosów, bo to już jest połowa sukcesu. Odpowiedni kolor pomadki, czy też jak chodzicie na zakupy, żeby wybierać odpowiednią stylizację. Tu nie trzeba być profesjonalistą, czy też, nie wiem, nakładać profesjonalny make-up, umieć malować, żeby, żeby wydobyć stąd z siebie tę taką urodę. Co to znaczy walor? Bo to jest kolejna cecha w typie urody. Walor to jest albo ciemny, albo jasny. Ja dla porównania mam walor ciemny, czyli kolor mój włosów jest ciemny. Co prawda jest trochę rozjaśniony, ale tak naprawdę dalej on jest ciemny tutaj u nasady włosów. Moja oprawa oka też jest ciemna, brwi, tęczówka, ale też i pigment naturalny ust.
Pomijając tego, że mam teraz pomalowane usta, czy też delikatnie zrobiony makijaż permanentny, to jakby widać już jakby od razu, że mój walor jest ciemny. Dla porównania powiem, że na przykład blondynka o bardzo jasnych włosach, jasnej oprawie oczu, czy też tęczówce, jasnym pigmencie ust ma walor jasny. I to jakby jest dowodem na to, że właśnie walor jest jasny. Kiedy i do jakiego typu urody możemy zaliczyć walor jasny? Ktoś, kto na przykład nie wiem, chce teraz robić sobie notatki, to, to może sobie zapisać, że walor jasny dotyczy typu urody lata i wiosny, a ciemny walor jest przeznaczony dla zimy i dla jesieni. Co to tak naprawdę nam mówi dla osoby, która nie jest na przykład profesjonalistą w tym zawodzie? Dzięki temu, dzięki tej wiedzy możecie po prostu dobrać sobie pomadkę ciemną, jeżeli ktoś ma walor ciemny, czy też pozwolić sobie na ciemniejszy makijaż, ciemniejszą oprawę oka, czy też nawet mocniejszy makijaż permanentny. Taka osoba też może mieć ciemniejszy kolor włosów. Na pewno nie może ona sobie pozwolić na to, żeby zbyt mocno je rozjaśnić, bo nie będzie to dobra oprawa tutaj do, dla, dla twarzy. Więc ta wiedza jest właśnie potrzebna po to, żeby nawet naprowadzić nieraz fryzjera, jaki kolor włosów powinien tutaj dobrać, czy też jaki, jaką farbę użyć, żeby faktycznie dobrze się czuć. Czyli chromatyczność, walor mamy omówione, tak pokrótce. Jeśli chodzi o temperaturę, to może jest to już bardziej takie znajome dla innych, ale po czym możemy poznać tą temperaturę ciepłą czy chłodną? Na przykład po pigmencie skóry, po, po tym jak mają kolor piegi, czy one są właśnie szare, tak jak dla typu lata, jest to właśnie wtedy chłodna temperatura, czy też te piegi są w kolorze takim ciepłym, żółtym czy zaczerwienionym. To świadczy o temperaturze ciepłej. Po pigmencie, na przykład tutaj po kolorze żył, możemy też sprawdzić, jaka jest temperatura. Bo żyły wiadomo, że są albo niebieskie, albo zielone. Nie ma tutaj innych kolorów, a niebieski i zielony kolor jest to, to są to kolory zimne, ale musimy tutaj jakby odróżnić mimo wszystko, który jest bardziej cieplejszy. I bardziej cieplejszy jest kolor zielony, bo ma w sobie żółć, więc wtedy to też jest jakby kolejna cecha temperatury, która świadczy o tym, że ktoś jest ciepły. Dzięki temu możemy sobie dobrać odpowiedni właśnie kolor włosów, możemy wtedy jakby mm, pozwolić sobie na bardziej kolor ciepły w farbie do włosów, czy też na przykład cieplejszą pomadkę, cieplejszy makijaż, czy też nawet stylizację bardziej ciepłą. Żeby to wszystko określić, tak naprawdę można ocenić tak wizualnie Jeżeli ktoś na przykład nie ma make-upu, czy też na przykład jest ubrany na czarno czy na biało, jest nam to łatwiej określić. Ale żeby zająć się tym profesjonalnie, są nam potrzebne też do tego pewne narzędzia. E, mamy tutaj koła kolorów, które, e, są na przykład tutaj jakby odpowiednikiem. Na przykład tutaj jest koło koloru wiosny, tak? E, albo też na przykład, e, zimy, jest to taki przeciwny typ urody, albo, e, narzędzia, które tak naprawdę już są typowo skierowane do dwunastu typów urody. I na przykład tu mamy lato po jednej stronie, a tutaj jest zima. Żeby określić u kogoś, czy ktoś jest na przykład latem, e, z jesienią, to jest odpowiednik tutaj takiego szablonu, czy też odwrotnie zima z jesienią. Ale żeby to wszystko tak naprawdę umieć, em, określić, no to jest właśnie potrzebna ta znajomość tych cech, e, koloru, o których na samym początku mówiłam. Jest to może dosyć trudne na pierwszy rzut oka, ale są pewne cechy, które no, pomagają nam, żeby to wszystko określić. I jest to właśnie temperatura, chromatyczność i walor. Bardzo ważne jest też, jaka je-, jaki jest pierwszy typ urody, czyli duże znaczenie ma to, czy ktoś jest najpierw latem, czy może jesienią. Jest, e, to o tyle ważne, że na przykład lato jest chłodnym typem, a jesień ciepła. I to jest, em, jakby ważne dla osób, dlatego że wtedy wiedzą, czy mają na przykład iść w stylizację bardziej ciepłą, czy bardziej w chłodną, czy może właśnie bardziej przybrudzoną, taka jest, jak, jaka jest przeznaczona dla jesieni, czy też spójna bardzo, e, jak dla lata, tylko że na przykład lato jest przybrudzone szarością, a jesień przybrudzone żółcią. Tak dla przykładu powiem, że ja jestem jesień z ascendentem zimy. I bardzo istotne jest to, w jakiej kolejności określamy typ urody, bo bym była całkowicie innym typem urody, jakbym powiedziała, że jestem zimą z ascendentem jesieni, czyli odwrotnie. Dlaczego takie to jest ważne? Bo na przykład jesień jest typem ciepłym, a zima chłodnym. Zima ma z kolei walor ciemny i to, co ich łączy, to jest właśnie ten walor ciemny, bo jesień też jest ciemna. Ale cechą, którą ich różni, to jest chromatyczność. Jesień jest przybrudzona złotem, żółcią, jest bardzo spójna, a zima jest kontrastowa i czysta. I co nam to mówi, co nam to daje? To, że ktoś jest czysty, kontrastowy, to znaczy, że może mieć bardzo taki kontrastowy makijaż, kontrastowy, kontrastową stylizację, na przykład może ubrać się na czarno-biało. Ja już na przykład bym bardzo źle z tym wyglądała, dlatego istotne jest odpowiednie określenie. I tutaj na przykład pokażę taki szablon Przyłożę do siebie, e, tak żeby było widać, jestem jesień z ascendentem zimy, czyli te wszystkie kolory, które tutaj widać, e, są, e, dla mnie odpowiednie, są spójne ze mną, z moim typem urody. E, I to jest istotne, bo jeżeli ja w odpowiednich kolorach się ubiorę, czy też wystylizuję, nie wiem, kolor włosów, makijaż, to tak naprawdę pierwsze co, nie będzie wchodzić moja stylizacja, czy też na przykład, e, nie będzie się rzucał źle dobrany kolor włosów, tylko ja będę wcho-, wchodziła jako całość, jako taka spójność, jedna osobowość. Po prostu będę, e, podkreślała wszystkie swoje atuty, a chowała mankamenty. I to jest takie ważne, bo jeżeli mamy dobrze dobrany kolor włosów, i tutaj pokażę może o kolejną takie narzędzie, e, dzięki któremu możemy dobrać sobie odpowiedni kolor włosów. To jest akurat tutaj zima. To są kolory odpowiednie dla zimy. Jak widać, nie są odpowiednie dla mnie, bo ja jestem właśnie jesień z ascendentem zimy i zima ma być tylko u mnie jako dodatek, a nie, e, jako mm, pierwszy typ. A dla porównania pokażę tutaj kolor włosów dla jesieni. To są, e, kolory, na które mogę sobie pozwolić od najjaśniejszego do najciemniejszego. Dlatego, e, tutaj jeszcze mam jakieś pole do, e, e, manewru, jeśli chodzi o mój kolor włosów, czyli mogłabym ciut jaśniejsze sobie zrobić, ale tak naprawdę w tym kolorze się najlepiej czuję, bo nie jest za ciemny, nie jest za jasny, bo też należy, e, wiedzieć, że już w pewnym wieku trzeba trochę rozjaśnić włosy, żeby wyglądać młodziej, a nie starzej. Tak naprawdę młodemu, y, we wszystkim jest ładnie, a im jesteśmy starsze, tym ten kolor powinien być jaśniejszy. Tak samo jest z brwiami. Też nie mogą być za ciemne, bo jest to oprawa dla oka i im ciemniejsze brwi, im jesteśmy starsze, też wyglądamy bardziej poważniej. Jeśli chodzi tutaj dalej o ten mój typ, e, urody, bo chyba tak na mnie będzie najlepiej, e, Wam wytłumaczyć, to są na przykład kolory takie typowe dla jesieni, które mi idealnie pasują. Te kolory jakby są odpowiednie dla mojej stylizacji, właśnie koloru, y, może kolor włosów to może tutaj nie znajdę, ale jeśli chodzi o stylizację, makijaż, to jak najbardziej. I to są kolory, które są typowe dla jesieni. Jako taki akcent, y, czy też, em, dodatek, to są kolory zimy, bo to jest jako mój drugi ascendent, tak? Drugi podtyp. Więc przede wszystkim to muszą być kolory bardzo spójne, bo proszę zobaczcie, e, te kolory są tutaj z moim typem urody bardzo spójne, z kolorem włosów, skóry, a te już jakby nadają kontrast i czystość. Jakby mój typ urody nie jest na tyle kontrastowy, żeby mieć takie, e, czyste kolory tutaj, czy w makijażu, czy w stylizacji, bo one będą silniejsze niż mój typ urody. Więc w tym wszystkim to jest ważne, żeby pierwsze co nie wchodził nie wiem, kolor sweterka, kolor sukienki, tylko właśnie Wy jako osoba. Taki komplement, który dostajecie pewnie często, jaką, nie wiem, ma Pani ładną sukienkę, to nie jest na tyle pozytywny, bo inaczej by brzmiało, jak by usłyszeć, jak ładnie Pani wygląda w tej sukience. Jest to właśnie duża różnica, bo tak naprawdę wszystko musi być całością, żeby było spójne właśnie z Waszym typem urody. Żeby określić idealnie typ urody, to nie tylko używam takich szablonów, które Wam wcześniej pokazałam, ale też chusty. One są dla mnie niezbędne, żeby pomóc mi określić idealny typ urody, bo tak naprawdę te narzędzia jakby dadzą mi możliwość w stu procentach określenia typu urody. I tu akurat jest chusta, która jest zimą z jesienią, czyli to są kolory zarówno dla zimy i dla jesieni, ale pierwszym podtypem właśnie jest zima, która tak naprawdę, no dla mnie, niby te dwa typy urody, które mi pasują, ale tak naprawdę nie są dla mnie odpowiednie. Dla porównania pokażę Wam, jaka jest różnica w kolejności danych typach urody. Na przykład ta pierwsza chusta jest to zima z ascendentem jesieni. I te kolory, jak widać, nie są idealne dla mnie. Dla porównania pokażę Wam odwrotność typów urody, czyli dalej jest to jesień z zimą, ale właśnie w takiej kolejności, czyli jesień z ascendentem zimy. I jak widać, jak przyłożę do siebie, to są idealne kolory dla mnie. Oczywiście nie jest to cała szata graficzna, cała szata kolorów, ale to są kolory, które na pewno mi pasują. Więc sami pewnie widzicie, jaka jest duża różnica, jeśli odpowiednią kolejność damy u siebie w typie urody. Aby ułatwić moim kursantkom makijaże i też odpowiednie dobranie kolorów, stworzyłam na bazie analizy kolorystycznej, to dwunastostopniowej, cienie. Pierwsza paletka jest to właśnie Spring, która zawiera w sobie takie cechy koloru jak temperaturę ciepłą, czyli wszystkie cienie, które są tutaj zawarte w tej paletce, są ciepłe, są też jasne, bo walor wiosny jest jasny i też chromatyczność jest czysta i kontrastowa. Dzięki temu, sięgając po te cienie, jeśli ktoś dobrze określił typ urody u danej klientki czy u siebie, na pewno nie popełni błędu i każdy ten jeden kolor, który użyje, będzie poprawny, będzie dobry. Z kolei druga paletka, którą stworzyłam, to jest Summer. Jest to dalej jasny walor, czyli wszystkie kolory są jasne, ale chromatyczność już jest spójna, jest przybrudzona szarością, bo tym się wyróżnia lato i też temperatura jest chłodna. Czyli osoby takie typ słowiański, to są właśnie kolory dla nich, czyli wszystkie kolory takie pudrowe, pudrowy niebieski, baby blue, pudrowy różowy będą idealne dla tych osób. I to nie jest też tak, że tą paletką możemy pomalować tylko typy lata, bo ja sobie Świetnie mieszam te kolory. Jeżeli potrzebuję trochę waloru ciemniejszego, to biorę, nie wiem, nawet czerń z kolorów z innych paletek i troszeczkę sobie wzmacniam, czy też na przykład kolor fixy, czyli cienie w kremie i zmieniam sobie intensywność i, i walor, więc jakby tak naprawdę to nie jest tak też, że możemy tylko pomalować i wyłącznie typy lata tą paletką, czy też te kolory z wiosny. Tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent makijaży ślubnych ja używam tutaj tych cieni, które one są takie basicowe, czyli takie, które do większości osób pasują. To wszystko właśnie ułatwia nam w stworzeniu w makijażu i w trakcie jestem teraz właśnie tworzenia paletki jesień. Bardzo dużo jest u nas typów jesiennych, czyli właśnie kolory takie ziemi, przybrudzone żółcią, złotem, pomarańczem, kolory ciepłe i ciemne. To są właśnie kolory dla typu jesień. Jeżeli macie pewien niedosyt, bo jest tego dużo, jest ta wiedza dosyć obszerna, ja tak w małym skrócie to Wam chciałam przekazać, to zapraszam stacjonarnie na kursy do Akademii Wizażu i Stylizacji w Zielonej Górze.